I'm your only friend, I'm not your only friend, but I'm a little glowing friend, but really I'm not actually your friend, but I am. Blue canary in the outlet by the light switch, who watches over you? Make a little birdhouse in your soul, not to put too fine a point on it. Say I'm the only bee in your bonnet. Make a little birdhouse in your soul.
Dawno temu, kiedy piramidy były jeszcze młode, byłem wielkim i potężnym faraonem, który władał tymi ziemiami. Wtedy pojawiły się gry cieni, które zmiotły niemalże każde żywe stworzenie z powierzchni planety. Jednakże zdołałem zapieczętować zło i umieścić swoją duszę wewnątrz tajemniczego pudełka, by nigdy nie zostać ponownie odkrytym.
Hej, chłopaki, myślę, że coś znalazłem!
Ahem, powiedziałem, by nigdy nie zostać ponownie odkrytym.
A, coś tutaj jest! Ciągle ktoś powtarza, że nigdy nie zostanie ponownie odkryty!
Och, ja i ta moja narracja!
Ho, ho, czegoś takiego szukałem! Mój kiciuś wreszcie dostanie nową kuwetę!
Cóż, wiesz jak mówią, ciekawość zabiła kota.
O, o, niech cię szlag, starożytna egipska kuweto!
Dalej, chłopaki, chodźmy zagrać w kosza!
Hopie, uwielbiam gry zespołowe!
Ho, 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 dokładnie tak wygląda życie w liceum. Po trzech latach nareszcie pobiję swój rekord. Muszę być bardzo ostrożny, żeby przypadkiem nie...
Hej, Yugi! No dalej, stary, przestań być taką ciućmą.
Mać!
Chodź pograć w kosza i zostań prawdziwym dupkiem, jak wszyscy pozostali w tej szkole.
Um, posłuchaj, Daniel, ostatnim razem, gdy graliśmy w koszykówkę, przerzuciliście mnie przez obręcz i musiałem tam wisieć, dopóki mój dziadek nie przyszedł po mnie.
Ta, stary, to był klasyk. Chcesz zagrać?
Hej, Daniel, podoba ci się ta piłka?
No?
Nadal by ci się podobała, gdybym wepchnął ci ją do gardła?
Nie?
Ta, tak właśnie myślałem. Ci durnie mogą sobie wziąć z swojego kosza popularność i aktywne życie seksualne. Ja wolę mieć to, puzzle, które podarował mi dziadek. Powiedział, że jeżeli złożę je w całość, spełni się moje życzenie. I wiem dokładnie, czego sobie zażyczę. Majtek tej... Ej, co to?
Nie, Jug, ale się frajer. Czemu kogoś miałoby interesować starożytny szczerozłoty egipski artefakt, którym drzemią nieznane magiczne moce? To takie głupie, jak ty. Nie.
E, oddawaj to, zanim zedrę ci twarz i założę jako maskę na Halloween!
Dość tych kłótni!
Cześć, Tristan. Skąd Litwini wracają?
Powiem ci, skąd wracają. Od Tristana Taylora. Oto skąd. Widzisz, w tej serii gram bardzo ważną rolę. Właściwie to mam nieco inną osobowość i jestem kluczową postacią w wielu odcinkach.
Tak poza tym, Jug, jest jak mówiłem, twoje głupie pudełko jest strasznie głupie.
Sam jesteś głupi!
Występowanie w nich jest dla mnie ekscytującym doświadczeniem, ponieważ zwykle ludzie myślą o mnie jako o bezmyślnej postaci drugoplanowej, która nie robi nic ciekawego.
Powinniście się za siebie wstydzić! Yugi jest bardzo delikatny. Jeżeli będziecie tak pokpiwać z jego uczuć, będzie miał psychiczną zadrę do końca swojego życia.
Fiu, dzięki, że za mną się wstawiłaś, Teja.
Nie ma sprawy, Yugi. Wiesz, że myślę, że jesteś słodziutki.
Ej, nie chciałbyś się czasem umówić?
Jako przyjaciel, Yugi.
O, um, Dobrze, przepraszam.
Ale wiesz, że cię kocham.
Serio?
Jako przyjaciela, Yugi.
O, w porządku.
Chodźmy się potem pobzykać, dobrze?
A?
Jak przyjaciele, Yugi. Jezu, ale z ciebie zboczeniec.
Popatrzmy teraz na moje pudełko.
Dobrze. Wow, co to takiego?
To starożytny egipski artefakt. Mówią, że zawiera ciemne moce, które zagrażają życiu tego, który ośmieli się go otworzyć. Podobno grupa archeologów, która go znalazła, zmarła tajemniczo kilka dni później, więc mój dziadek podarował mi go na urodziny.
Wow, to trochę chore.
No właśnie wiem, jest na nich napisane, że ktokolwiek zdoła złożyć te puzzle, może wymówić życzenie, a ono się spełni.
A ty czego sobie zażyczysz, Yugi?
A, to proste. Majtek te... E... E... Majtek Tristana.
Masz problemy, facet.
<laughs>
Zdaje się, że Yugi nie będzie tego potrzebował.
Joey Wheeler, czy ukradłeś to z pudełka z puzzlami Yugiego?
Pewnie, że tak. W taki sposób nauczę go, jak zostać prawdziwym mężczyzną.
Czy to dlatego kradniemy jego kieszonkowe?
Nie, to robimy dla pisu i śmiechu.
Śmiej się póki możesz, głupcze, albowiem wkrótce będę wolny, a wtedy...
Ups!
Wow, o nie! Pomocy! Szybko! Nie umiem pływać! Mamo!
Bojku, odkąd szkoła zatrudniła tercet egzotyczny, wszystko zaczęło się robić szałowe. Lepiej się stąd wyniosę, zanim sam zacznę tańczyć.
Ej, dzieciaku, doszły mnie słuchy, że jakieś gamonie ci dokuczają. Czy to prawda?
Boże, te brwi są ogromne! Nie mogę przestać się na nie gapić! To zupełnie jak Martin Scorsese i Jennifer Connelly mieli dziecko. A teraz wyobrażam sobie, jak Martin Scorsese uprawia seks z Jennifer Connelly. Czemu mi się to przytrafia?
Czy wszystko w porządku?
Jestem strasznie podniecony!
Masz problemy, facet.
<laughs> Teja, co ty tu robisz?
Daj spokój, Yugi. Wiesz, jak lubię przebywać w sklepie twojego przerażającego dziadka.
Nie ma nic przerażającego w moim dziadku.
Jestem aniołem śmierci!
No dobrze, chyba wiem, co miałaś na myśli.
Miło cię znowu zobaczyć, Teja. Widzę, że masz znacznie większe piersi.
Proszę, nie mów o tym na głos.
Co, o twoich cyckach?
Tak, o nich.
Czyli nie chcesz, żebym mówił o twoich balonach?
Nie, nie chcę.
Dobrze, więc żeby mieć jasność, nie mam wspominać o twoich podwójnych cheeseburgerach. Muszę ściągnąć donicę z parapetu i nie opowiadać dowcipów o barach mlecznych. Kanie, kamówka, dekolt.
Skończyłeś?
Tak, więc jak było w szkole?
Było całkiem...
Suteczki!
A, dzień dobry świecie. Mam przeczucie, że dzisiejszy dzień będzie super zarąbiście fa...
Tada!
Coś ty do cholery zrobił!
Tercet egzotyczny chciał rozwiązać twoje problemy w staroświeckim stylu, przez gorące rytmy, ale niestety ci goście nie chcieli z nami tańczyć, więc spróbowaliśmy nowej metody. Nazwaliśmy ją egzotyczny wpierdol. Łapiesz egzotyczny wpierdol, bo dostaniesz.
Nie możesz tego robić! Są moimi przyjaciółmi! Powiedzmy, Tak jakby... No, niezupełnie, ale są. Założę się, że mają dobre powody, by się nade mną znęcać kilka razy dziennie.
Nie.
Albo wiesz co, zapomnij, spuść im manto, proszę bardzo.
Tercet egzotyczny nie pracuje za darmo. To bicie będzie cię kosztować dwadzieścia tysięcy jenów.
dwadzieścia tysięcy jenów? To prawie jak cała złotówka! O mój Boże, nie mogę w to uwierzyć! Nie mam problemu z układaniem milenijnych puzli. Próbowałem złożyć je przez ostatnie osiem lat. osiem cholernych lat! Ale teraz zdaje się, jakby to była najprostsza rzecz na świecie. Oczywiście! To musi być moje przeznaczenie! To jasne, że dane było mi ułożyć te puzzle i dostać ciemne moce, które skrywają się w środku. Wszystko, co muszę teraz zrobić, to umieścić ostatnią część na miej... Spokojnie, spokojnie, jest dobrze. Jakby na to nie patrzeć, wciąż mam swoją godność. Tylko, tylko się nie rozpłacz. Cokolwiek się stanie, tylko się nie... <laughs> Zgubiłem kawałek swojego puzla! <laughs> A, co do diabła?
Yugi.
Tak sobie tu stałeś przez cały czas, licząc na to, że może pojawi się od tak?
Słuchaj, masz forsę czy nie?
No dobra, facet, wygląda na to, że będę musiał udzielić ci lekcji. Czas na pojedynek!
Co?
No dalej, wyciągnij talię, żebyśmy mogli zagrać w karty.
Yugi, to jest sezon zero. Potwory pojedynków jeszcze się nie pojawiły.
O, kurwa, masz rację. O, o, o.
Proszę, a teraz jeśli mi wybaczysz, idę do przyszłości, żeby zostać policjantem i jeździć na motocyklu.
Yugi, wszystko w porządku?
A, moje puzzle. Chciałem, żeby Joey i Tristan...
Będzie dobrze, Jug. Jesteśmy przy tobie. Twoje życzenie się spełniło, ziomek. Tristan i ja będziemy cię ochraniać.
Na pochybę!
Na pochybę!
Prosiłem puzzle, żeby Joey i Tristan
Nie, moja twarz!
E, moja sperma!
dostali porządnie w dupę.
<laughs>
Ach.
Yugi, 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 to ja, twoja chrzestna wróżka.
A? Ale ja przecież nie mam...
Zamknij się i słuchaj! Musisz ułożyć milenijne puzzle, Yugi, a wtedy będziesz żyć długo i szczęśliwie.
Długo i szczęśliwie?
Długo i szczęśliwie, Yugi. Tak, dokładnie. <laughs> Tak, mam moc! Absolutną moc! Moc! Moc!
E, e, co do?
Śmieci do kosza!
Yugi, co ty do cholery wyczyniasz?
Uszyj o skarbie! Jak ci wisi? Kumasz? Bo zaraz zginiesz! <laughs> Ha, ha, ha! A, musisz umrzeć, żeby załapać.
Dasz mi teraz moje pieniądze.
Wyjaśnię tak!
Cześć.
Cześć.
Zagramy w grę?
W jaką grę?
Pierwszy, który umrze, przegrywa. Patrz, królowa wino.
Co to ma wspólnego z czym?
Przegrałeś. Mam nadzieję, że lubisz wielkie ludożerne robaki.
E, ciekawe, co przez to miał na myśli. O mój Boże, to właśnie miał przez to na myśli!
I niech to będzie dla ciebie nauczką, młody człowieku. Dokuczanie nie jest w porządku, więc nie chcę cię znowu na tym przyłapać. Rozumiesz?
Matko, poprzednia noc była bardzo dziwna, co Jug?
Obawiam się, że nic z niej nie pamiętam, szczególnie tego momentu, kiedy zły duch opanował moje ciało i zabił kogoś z zimną krwią.
Masz problemy, facet.
<laughs>